I teraz to, co mówiłem o zdrowym nosie i o prawidłowych oporach. Dlaczego ten opór jest tak ważny? Zobaczcie, na tym schemacie przedstawiłem główne założenia tego właśnie normalnego, zdrowego nosa z prawidłowym nabłonkiem, z prawidłowymi strukturami i tkankami w jamie nosowej. Zdrowy nos powoduje, to ja pokazałem, powoduje nawilżenie, ogrzanie i oczyszczenie powietrza oddechowego i przez głównie prawidłowy transport rzęskowy. Tak jak widać tutaj rzęski pracujące ze śluzem. To wszystko jest możliwe dzięki prawidłowemu oporowi nosowemu. Tak jak mówiłem wcześniej, jest to około 70% całego oporu dróg oddechowych. I ten prawidłowy opór jest warunkiem do tego, żeby otwarcie oskrzelików obwodowych nastąpiło w pełnym wymiarze, czyli do prawidłowej wentylacji płucnej konieczny jest prawidłowy opór nosowy. My, nabierając powietrza, obniżamy przeponę, powodujemy, że drogi oddechowe się poszerzają, klatka piersiowa się rozciąga na boki również, mięśnie piersiowe pracują, mięśnie międzyżebrowe i to powoduje, że my powietrze zasysamy, ale żeby zasysać powietrze do dróg oddechowych dolnych, konieczne jest to, żeby to powietrze mogło być odpowiednio wtłoczone do płuc dzięki temu, że pokona pewien opór dróg oddechowych górnych, czyli nosa. Jeżeli tego oporu nie będzie, to otwarcie tych oskrzelików obwodowych nie nastąpi. Jakie są korzyści z tego prawidłowego oporu? Już Wam pokazuję. Prawidłowa wentylacja pęcherzykowa, czyli powietrze wymienia swoje gazy, dwutlenek węgla, tlen w drogach oddechowych, w pęcherzykach płucnych. Wymiana gazowa właśnie. Ujemne ciśnienie w klatce piersiowej jest możliwe dzięki temu. I bardzo ważne dwie funkcje serca. Powrót krwi żylnej do serca jest możliwy dzięki temu, że ten opór nosowy jest prawidłowy, jak również podczas skurczu serca prawidłowy wyrzut krwi z serca jest też możliwy dzięki temu właśnie, że ten opór oddechowy jest tak odpowiednio ukształtowany, jak właśnie w zdrowym nosie.